Szanowni Państwo, dzisiaj tutaj na targowisku w Busku-Zdroju jestem z moimi współpracownikami. Oczywiście rozdajemy materiały wyborcze. Prezentuję przy tej okazji raport z mojej działalności, czyli takie podsumowanie 4 lat działania na rzecz Ponidzia, na rzecz też części tego regionu, w który wchodzi również część Powiśla. I w podsumowaniu, które tutaj się znajduje w tym raporcie, przede wszystkim zawarłem najważniejsze informacje, które dotyczą mojej aktywności tutaj właśnie na naszym terenie. I muszę Państwu powiedzieć, że dane, które udało mi się zebrać, są bardzo dla nas wszystkich ważne. W tej kadencji Sejmu, jak i w tej kadencji samorządowej do naszego regionu, właśnie tego tutaj na terenie Ponidzia i części Powiśla, trafiło z rządowych programów ponad 880 milionów złotych na inwestycje, które są dla nas ważne, bo to przede wszystkim inwestycje infrastrukturalne, to obiekty użyteczności publicznej, to drogi, to oświetlenie, to dofinansowanie wielu innych instytucji, z których Państwo możecie korzystać, ale również ośrodki zdrowia, szkoły, hale. Tego wszystkiego jest naprawdę bardzo dużo. Nasza przestrzeń lokalna się zmienia, ona będzie się zmieniać jeszcze bardziej, dlatego że część z tych inwestycji jest już zrealizowana, część będzie dopiero realizowana, więc będziemy mogli obserwować, jak będzie się pięknie zmieniał nasz region. Ale oczywiście oprócz materiałów wyborczych rozdaję naszym mieszkańcom drobne przekąski, słodycze, opatrzone oczywiście logotypami Prawa i Sprawiedliwości oraz numeru listy i mojego miejsca na liście. A przypomnę, że kandyduję teraz z listy Prawa i Sprawiedliwości, oczywiście z pozycji numer 8. Gorąco się polecam Państwu w trakcie tych wyborów. Proszę pamiętać też o ważnym dla nas wszystkich referendum. Ale tutaj też na miejscu rozmawiamy o ważnych sprawach lokalnie z punktu widzenia naszych producentów rolnych. Państwo mnie pytacie o nasze konkrety programowe. Przypomnę, że jest ich 8. To jest 800+, to są emerytury stażowe, to jest program Przyjazne Osiedle, to jest program dla młodych, aby mogli zwiedzać Polskę, poznawać jej historię w postaci bonu turystycznego, ale również jest to program, tak zwany program Lokalna Półka, którego jestem współtwórcą, współinicjatorem i który zakłada, aby wszystkie sieci handlowe, markety, które są u nas zlokalizowane, miały obowiązek sprzedaży lokalnie wyprodukowanych produktów. Szanowni Państwo, przez wiele lat mieliśmy System rynkowy jest tak skonstruowany, że były rodzinne małe sklepiki handlowe. Właściciele jeździli do lokalnej piekarni, przetwórni, rolnika, hurtowni. Tam się zaopatrywali na giełdy rolne i sprzedawali te produkty. Pracowało sporo osób, rolnicy mieli zbyt, przetwórcy mieli zbyt. Odkąd weszły markety, oczywiście jest nam wygodniej w nich kupować, ale one znaczną część produktów i towarów sprowadzają z zagranicy albo zaopatrują się centralnie. Chodzi o to, żeby w każdym markecie, który jest zlokalizowany na terenie naszej gminy, naszego powiatu, na półkach również były sprzedawane produkty wyprodukowane w lokalnych zakładach, czyli w lokalnej piekarni, w lokalnej przetwórni wędliny, czy w okręgowej spółdzielni mleczarskiej, czy w zakładzie, jak tutaj niedaleko jest w Chmielniku, który produkuje znakomite wyroby z naszego mleka wyprodukowanego tutaj przez rolników. To jest bardzo ważne, żeby te markety miały obowiązek sprzedaży co najmniej 40% pieczywa sprzedawanego właśnie od tych producentów, wędlin, nabiału, owoców, warzyw, przetworów, bo to też jest szansa na rozwój naszej przedsiębiorczości, rozwój przetwórstwa rolno-spożywczego, a tym samym sprzedaż przez rolników do tych zakładów swoich produktów.
Dobra cena,
Dzień dobry dla pana. Coś słodkiego.
Tą stronę.
Tak jest.
Ja za dużo wiem.
Proszę o mnie pamiętać.
Ale poczytać, co zrobił.
Dziękujemy bardzo.
Co zrobił tutaj na
To jest raport z działalności mojej. Ja tu mam biuro poselskie w Busku.
działalność.
Działa. Coś słodkiego. Jasne. Dla pana, państwa, słodkiego, krówkę.
W gazecie.
Proszę bardzo, dziękuję. Dziękuję. O, cześć, poczęstujcie się czymś słodkim. Proszę, krówka dla was. Jeszcze jednej. Tak jest. O, i baloniki. Mama nadmucha.
Fajnie, że nadmucha.
No, to dla mamy jeszcze coś.
No, mamie też. <laughs>
Dziękuję bardzo.
Jasne. A jeszcze mam takie kaczorki, chcecie?
No
O, a jak macie na imię? To jeszcze jednego muszę znaleźć, co?
Tak.
Znajdę, znajdę, czy nie znajdę. Nie mam kaczorka, to ci dam batonika.
Batonika.
Dziękujemy bardzo.